Szczęść Boże. Bardzo mi miło się z Wami, drodzy widzowie, tutaj w portalu pewnie gościa niedzielnego gorzowskiego spotkać z Wami też. Przyjechałam już prawie drugi tydzień, jestem cały w Gorzowie Wielkopolskim, a dzisiaj, wczoraj i jutro będziemy spotykać się z młodzieżą szkół średnich w parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa, ale to nie jest tylko młodzież z tych parafii, z tego co słyszałam. To, po co ja tu przyjechałam, bo mnie zaproszono, poproszono mnie o świadectwo nawrócenia, ale też o świadectwo o Eucharystii, czyli o mojej wielkiej pasji, liturgice, i tym się dzielę z młodzieżą. I cieszę się też bardzo, że młodzież odpowiada, że młodzież chce się spowiadać, że do kolejnych księży trafiają z różną posługą, która jest potrzebna akurat dla nich. No i mam nadzieję, że te święta paschalne, które się zbliżają, będą chociażby dla części z tych uczestników po raz pierwszy w życiu, widzicie, też już jestem troszkę zmęczona, po raz pierwszy w życiu może będą przeżyte tak rzeczywiście po Bożemu, a nie tylko dlatego, żeby jajeczko poświęcić w sobotę i nic więcej. Więc przypominam, że święta paschalne zaczynają się w Wielki Czwartek, mamy Triduum, mamy ten najważniejszy czas, czyli liturgię zaczynamy w czwartek, kończymy w sobotę nocą, z soboty na niedzielę. Pamiętajmy, że to jest rachuba jednak żydowska tego kalendarza księżycowego. I to są największe święta, najważniejszy czas, czyli tam liturgia się pośrodku nie kończy. Cały nasz od czwartku aż do Zmartwychwstania Pańskiego jest jedną liturgią, jednym czasem, czyli nawet jak wyjdziemy z kościoła, to warto pamiętać, że nie została liturgia zakończona, czyli my jesteśmy cały czas w tej jednej liturgii Triduum i warto też domowo tę liturgię przeżywać, w sercu pamiętać, nawet szykując te jajeczka do koszyczka, czy szykując tą kolejną babeczkę, pamiętać, że jesteśmy w trakcie liturgii. I życzę Wam, tym samym pozwolę sobie, mam nadzieję, że mi nie utną tego, pozwolę sobie życzyć Wam prawdziwie świąt Bożych Wielkanocnych i oby Pan Jezus zmartwychwstały zmartwychwstał też w naszych sercach, żebyśmy Go poczuli i razem pobiegli pierwsi z tą Marią Magdaleną spotkać Go przy tym pustym grobie i później, żebyśmy mogli później świadczyć, że tak, ja Go spotkałam, ja Go spotkałem żywego, zmartwychwstałego. Tego Wam bardzo, bardzo życzę i muszę kończyć, bo zaraz będzie młodzież barkę śpiewała. Pozdrawiam, z Panem Bogiem.